Tego u nas jeszcze nie było i to zupełnie za darmo. Więc jeśli masz albo pracujesz w firmie transportowej, która jeździ po kraju i zatrudnia do dziesięciu kierowców, to posłuchaj do końca. dwudziestego drugiego lipca o godzinie dziesiątej organizujemy bezpłatne szkolenie, w którym nasz ekspert Maciej Kabaciński pokaże Ci, jak samodzielnie i bezpiecznie rozliczać kierowców w małej firmie transportowej. Przy filiżance kawy dowiesz się, jak rozliczać czas pracy kierowców zgodnie z przepisami i bez błędów. Nauczysz się prawidłowo naliczać delegacje krajowe. Zobaczysz, jak zautomatyzować ewidencję i obniżyć koszty wynagrodzeń. Dowiesz się, jak przygotować dane do listy płac dosłownie w kilka minut. Dostaniesz konkretne rozwiązania, które możesz wdrożyć od razu w swojej firmie. Szkolenie jest bezpłatne, ale wymaga zapisu. Wejdź na w w w kropka akademia czasu pracy kropka p l, kliknij w baner główny, przekierujemy Cię na taki landing page, gdzie będziesz mógł, mogła zarezerwować miejsce dla siebie i do zobaczenia dwudziestego drugiego lipca o godzinie dziesiątej.